Tango, ty jesteś krowa. Mamy pełen worek kasztanów w worku, no takim jakim widać, ale miałam akurat pod ręką, więc zbieramy kasztanki. Bardzo dużo. Już mamy dwa worki takie jeszcze w domu, jeden worek i teraz mamy worek, także jest sporo. No, dobra, my szukamy dalej.
Udało się mi tu.
Zaplątało ci się tu, już ci pomagam.
Malutki wiatr, malutki.
Ojejku.
Mama.
Ale ładne na sznureczku mamy, a tu jeszcze się zaplątało. A my tutaj mamy koraliki, dziewczyny sobie nawlekają.
O, A gdzie jest ty i?
Dzisiaj twórczo, mamy ciasteczka.
Mamo, czy mogę coś pokazać?
A mogę coś powiedzieć jeszcze widzom? Poczekaj, zaraz pogadamy. Mogę? Tak? Zaraz nagramy to, co chcesz pokazać. Ja nagram tutaj ciasteczka, mam maślane ciasteczka, wczoraj piekłam. Te, no, z dwóch blach, dzisiaj już zostały tylko, jak widać, trzy. O, jaka ładna rączka. Co mi chciałaś pokazać?
Musisz to wsunąć najpierw.
No to ty musisz wsunąć.
Tu jest siostrzyczka. Tu jest biat.
No. Mhm.
Tu jest to tata, tu mama, tu nie siostrzyczka i biat.
Mhm. Mhm. No to
A tu tata i mama.
to wszystko trzeba nawlec.
Nie.
Tutaj są dziury przez naszego pieska oczywiście. Oczywiście teraz raczej tych dziur... Co tam robisz, kochana? Oczywiście teraz tych dziur on tak nie robi, ale przedtem jak robił te dziury, to właśnie tak ma tata wygląda. Będziemy ją zmieniać. Za rok będzie nowa. No na razie jeszcze przez zimę dotrwamy na tej. No także no trochę tak smutno, nie?
Mama.
Mamy, ale ona jest z dwóch stron, więc z dwóch stron jest tak samo wygląda, bo no bo jak dziewczyny rzucały piłkę pieskowi, to piesek na tych łapach się wbijał, tak się szarpał z tą piłką, no i dziury porobił, nie? Łobuzku? Łobuzku, tymi pazurami porobiłeś dziury.
Mama.
Obiad już się robi, więc możemy sobie ten czas spędzić na spokojnie, na innych rzeczach.
A tam poszliśmy.
Z tangiem nie poszłyśmy, ale pójdziemy zaraz. Obiad się skończy. Obiad dojdzie, to jeszcze pójdziemy z nim spokojnie, jeszcze ma godzinkę. I wczoraj byliśmy też na spacerku. Udało nam się zebrać ładne kasztany. Wczoraj też deszcz padał. Dużo pięknych kasztanów. Wczoraj też deszcz padał, ale nam to nie przeszkodziło, prawda dziewczyny? No, wzięłyśmy parasolki, kalosze i poszłyśmy.
Nam, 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 nam.
No, dobra. Niepotrzebnie się tak ciepło ubierałam, bo jest bardzo ciepło. Wiem, że trzęsę trochę wam, przepraszam. Ale no teraz to wiecie, światło mi sprzyja, ale tutaj Na brodzie i na policzku mam małych nieprzyjaciół. Mam ostatnio, wiecie, takie dni, więc średnio się czuję i do tego jeszcze mam przeziębienie, więc się wszystko skumulowało i ostatnio dlatego nic nie nagrywałam, ale no ale wiecie, no tak głupio tak tyle nie nagrywać i tak chciałam już coś i chciałam już coś trochę do Was nagrać. No więc się odzywam i się pokazuję. Mam nadzieję, że już niedługo pojawi się kolejny film właśnie z tymi perfumami i będzie Wam się podobał. No tak jak widzicie, ja tutaj jestem z tym, nie w tym momencie, ale trzęsę. Wiecie co, ja w ogóle na dzisiaj nie mam weny takiej, to znaczy weny, siły do trzymania telefonu. W ogóle jest taki już półmrok, więc to światło jest takie niekorzystne trochę i nie wiem, czy to lepiej nagrywać, czy nie. Chaotycznie trochę wszystko wychodzi. Nie będzie to pewnie ciekawy vlog, ale zawsze to jakoś tak, patrzcie, widać od razu tutaj mam straszną krostę. Okropnie mi wysypało. No, jakie dzisiaj jest ciepło, jest 15 stopni, ale słuchajcie, nie wiem, czy to właśnie przez to, że ja tutaj mam w ogóle, jest mi ciepło, czy po prostu na dworze, ale na dworzu jest tak ciepło, że ja mam sweterek, tak jak widzicie, kurtkę i no i ten szalik, więc jest bardzo ciepło. Tak fajnie, jest przyjemnie. Nie? Mordka? Mimo to Heniś był dobrej myśli. Razem z kością ześlizgnął się po długiej szyi brontozaura, jak po zjeżdżalni, i wspólnie ruszyli na dalsze poszukiwania. Najpierw natrafili na triceratopsa, ale on też nie widział nigdzie żadnych jaj. Cały dzień zbierał owoce na sałatkę. Zaproponował nawet swoim nowym znajomym mały poczęstunek. No, także tak, no. Także wyszłam z pokoju, czytałam 4 bajki i powiem Wam, że już mi tak zaschło w gardle, że nie mam siły nawet rozmawiać. Chciałam do Was jeszcze o czymś porozmawiać, ale już mi się zaczyna język plątać, jestem zmęczona. Jest godzina 20:30, a ja dopiero z pokoju wyszłam. Trochę późno, no bo jeszcze mnie dziewczyny zagadały, no tak trochę dzisiaj wyszło. Także idę się teraz już kąpać. Kolację już wcześniej jadłam, teraz już chyba nie będę, ewentualnie zjem sobie batona. Coś słodkiego mi się chce. <clears throat> Mam sucho w gardle, że aż nawet chrypę dostałam, więc zrobię sobie chyba zaraz jakąś herbatkę ciepłą, jak się wykąpię. Trochę posiedzę, no i się kładę spać.
No chyba, że jeszcze tam jakiś film będzie w telewizji leciał, to może jeszcze jakiś film obejrzę. Mąż poszedł biegać, więc na razie jestem sama, ale zaraz i tak już wraca, bo chyba nawet go słyszę, jak idzie po klatce. No, więc tak przyszedł, więc dobra, kochani, będę kończyć. Nie będę przedłużała, bo już z tego raczej już nic nie będzie z moich wypowiedzi, jak sami widzicie. Więc życzę Wam udanego dnia, udanego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko i mam nadzieję, że już do zobaczenia w tym kolejnym filmiku. Znaczy mam nadzieję na pewno. W kolejnym filmie. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, bo to jest bardzo ważne. Dążymy do 1000 i mam nadzieję, że te osoby, które mnie zasubskrybują i tak, mam nadzieję, że te osoby, które mnie subskrybują i zasubskrybują nowe, no mam nadzieję, że oczywiście ze mną zostaniecie, że Wam się podoba mój kanał. Także tego. Dobranoc, ja już idę spać, już więcej nic nie będę mówiła.